Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do pochylenia się nad Słowem Bożym na jutrzejszy dzień. Pomódlmy się modlitwą Anny, matki Samuela, która to modlitwa zostanie także użyta jako psalm do jutrzejszej liturgii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Raduje się me serce w Panu. Moc moja ku Panu się wznosi. Rozwarły się me usta na wrogów moich, gdyż cieszyć się mogę Twoją pomocą. Łuki siłaczy się łamią, słabi przepasują się mocą. Za chleb najmują się syci i odpoczywają głodni. Niepłodna rodzi siedmioro, a więdnie ubogata w dzieci. To Pan daje śmierci życie, w grób wtrąca i zeń wywodzi. Pan uboży i wzbogaca, poniża i wywyższa. Z pyłu podnosi biedaka, z barłogu dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić, by dać mu stolicę chwały. Amen. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 1, wersety od 46 do 56. Wtedy Maria rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest imię Jego. A swoje miłosierdzie na pokolenia i pokolenia zachowuje dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego. Rozprasza ludzi pyszniących się zamysłami serc swoich. Strąca władców z tronu, wywyższa pokornych. Głodnych nasyca dobrami, a bogatych z niczym odprawia. Ujął się zasługą swoim Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, na rzecz Abrahama i jego potomstwa na wieki. Maria pozostała u niej około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Pobożni Żydzi znali dobrze swoją historię.
Dzieje narodu wybranego to nie tylko wiedza, którą gorliwie strzegli i przekazywali. Wydarzenia biblijne stały się dla nich kontekstem, w których przeżywali swoją teraźniejszość, kluczem do rozumienia wydarzeń, które niosło im życie. Możemy więc przypuszczać, że postawa Maryi, jej reakcja na Boże objawienie są głęboko zakorzenione w tej swoistej kulturze słowa, kulturze życia, w której wzrastała i którą karmiła się od dzieciństwa. Nie dziwi nas więc fakt, że jej Magnifikat jest wręcz utkany ze starotestamentalnych wezwań, które rodziły się z konkretnych wydarzeń w dziejach Izraela, a które są zapowiedzią czy typologią wydarzeń zbawczych w Jezusie Chrystusie. Jako nasze przygotowanie do modlitwy słowem prześledźmy modlitwę Maryi, szukając odniesień w Starym Testamencie. Posłużę się opracowaniem księdza Krzysztofa Barskiego. W naszym lekcjo czytamy: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy. Prawie identyczne słowa znajdujemy w pierwszych słowach modlitwy Anny po narodzeniu długo oczekiwanego syna Samuela. Raduje się me serce w Panu, moc moja wzrasta w Panu. Rozwarły się me usta na wrogów moich, gdyż cieszyć się mogę Twoim wybawieniem. Drugi wers, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej, możemy odnaleźć także w słowach Anny, ale wypowiedzianych wobec Boga w modlitwie błagalnej, poprzedzającej poczęcie Samuela. Panie zastępów, jeśli spojrzysz spojrzeniem na uniżenie Twojej niewolnicy i będziesz pamiętał o mnie, nie zapomnisz o swojej służebnicy i dasz mi potomka męskiego, to oddam go Panu. Treść następnego wersetu. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, pojawia się w wypowiedzi Lei, małżonki Jakuba, wyjaśniającej etymologię imienia Aser, nadanego jej synowi. I powiedziała Lea w swoim szczęściu: Szczęśliwą będą mnie uważać dziewczęta. I dała mu na imię Aser.
Maryja dodaje: gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię. Ideę świętości Bożej, która wyraża się poprzez wielkie dzieła, jakich dokonuje Bóg w historii narodu wybranego, odnajdujemy szczególnie w historii wyjścia z Egiptu, jak i w wydarzeniach z epoki sędziów. Prawda ta została wyrażona w psalmie 111. Zesłał odkupienie swojemu ludowi, ustanowił na wieki swoje przymierze, a jego imię jest święte i budzące trwogę. Dalej czytamy w kantyku. A swoje miłosierdzie na pokolenia i pokolenia zachowuje dla tych, którzy się go boją. Połączenie idei bojaźni Bożej z miłosierną miłością zwięźle wyraża Psalm 103. Łaskawość Pana od wieku po wiek nad tymi, którzy się go boją. Maryja w swoim kantyku woła: On przejawia moc ramienia swego, rozprasza ludzi pyszniących się zamysłami serc swoich. I taką samą modlitwę znajdziemy w psalmie 89. Ramieniem Twojej potęgi rozproszyłeś Twoich wrogów. W tym kontekście warto przytoczyć fragment Księgi Wyjścia po przejściu przez Morze Czerwone. A Miriam przyśpiewywała im: Śpiewajmy pieśni chwały na cześć Pana, bo swą potęgę okazał, gdy konie i jeźdźców ich pogrążył w morzu. Maryja kontynuuje: strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Właśnie takie przekonanie wyraża Hiob, odpowiadając Sofarowi z Naamy na jego zarzut dotyczący braku mądrości. Powołuje się na to, co w tradycji mądrościowej stanowiło dowód wszechmocy i mądrości samego Boga. Królów pozbawi ich władzy i sznurem skrępuje ich biodra, kapłanów pośle nierozważnych, powali największych mocarzy. Głos uzdolnionym odbierze, rozsądku pozbawi starców. Pogardą okryje szlachetnych, bo pas odepnie mocarzom. I dalej czytamy w kantyku Maryi: głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawia. To jakby echo modlitwy psalmisty w psalmie 107. Niech dzięki czynią Panu za Jego miłosierdzie, za Jego cuda dla synów ludzkich, bo nasycił tego, który jest łaknący, i zgłodniałego napełnił dobrami.
Maryja wychwala Boga. Ujął się zasługą swoim Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Podobnie jak psalmista w psalmie 98. Wspomniał na swoją łaskawość i na wierność dla domu Izraela. Dochodzimy do ostatniego wersetu kantyku. Jak przyobiecał naszym ojcom na rzecz Abrahama i jego potomstwa na wieki. Można w tym miejscu przytoczyć proroka Izajasza. A ty, Izraelu, mój sługo, Jakubie, którego wybrałem dla siebie, potomstwo, nasienie Abrahama, którego ukochałem. Zapewne w wielu jeszcze innych fragmentach Starego Testamentu odnajdziemy ważne idee teologiczne, które znajdują swój wyraz w poszczególnych wersetach kantyku, taki jak idea radości mającej źródło w Bogu, błogosławieństwa związanego ze szczęśliwością, świętości Bożego imienia, bojaźni pańskiej, zasady odpłaty i sprawiedliwości Bożej, jak również Izraela jako sługi Bożego i w końcu pamięci Boga i Jego wierności danej obietnicy. Ciekawe są odniesienia typologiczne Maryi do kobiet ze Starego Testamentu, takich jak Sara, Lea, Miriam, Anna, Rut czy Estera. Pragniemy z Maryją wychwalać Boga w Jego dziełach w całej historii zbawczej. Ale poczujmy się też zaproszeni, by wyśpiewać cuda Bożej miłości, których dokonał także w historii naszego życia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Niech będzie Pan Jezus pochwalony.